No, na pewno jest zamieszanie, ale nie wiem, myślę, że jest też trochę potrzebny, bo jednak tak nauczyciele pracują i dają, no trochę z siebie dają, tak.
Będzie albo nie będzie. Po prostu mam dobre też oceny, takie w miarę, więc nie martwię się egzaminami, bo myślę, że egzaminy wyszłyby mi gorzej niż te oceny, które mam.
Wydaje mi się, że i tak do strajku dojdzie, więc raczej nie będę iść do szkoły, a no, oby wywalczyli swoje w sumie.
No i o tym, co nas czeka od poniedziałku, jak próbowaliśmy zorganizować opiekę nad dziećmi, właśnie o tym chcielibyśmy dzisiaj Państwu powiedzieć. Panie prezydencie, bardzo proszę.
Mamy świadomość tego, że część dzieci i młodzieży w ogóle tego dnia nie przyjdzie do szkół podstawowych, szkół średnich, czy też do przedszkoli, że rodzice takie decyzje podejmą, ale w przypadku tych, którzy do tych szkół trafią, uznaliśmy, że musimy zapewnić im zajęcia opiekuńczo-wychowawcze w placówkach oświatowych. Mamy stworzoną bazę osób, które dodatkowo będą mogły służyć swoją pomocą. To są osoby z naszych jednostek, naszych placówek, plus wychowawcy podwórkowi, którzy trafią do poszczególnych szkół, w których jest największy problem z tym związany z opieką nad dziećmi i młodzieżą. Jednocześnie staramy się też w tę całą sytuację wpleść inne jednostki miejskie, jak również staramy się i rozmawialiśmy chociażby, podam przykład taki najprostszy, rozmawialiśmy z spółdzielnią mieszkaniową Słoneczny Stok, która udostępni kluby osiedlowe celem zapewnienia opieki młodszym dzieciom. Rozmawialiśmy też ze Strażą Miejską. Straż Miejska też będzie tutaj prowadziła zajęcia, takie pogadanki dotyczące bezpieczeństwa.
I się cieszymy i nie, bo trochę stracimy, bo w tym roku mamy egzamin, dokładnie za kilkanaście dni. A z drugiej strony potrzebne jest trochę te wolne, bo już mamy tyle nauki, że...
To prawie 90% pracowników się opowiedziało. Są takie placówki, gdzie ta liczba zbliżona jest do 100%, natomiast nigdy to nie jest 100%, dlatego że na pewno dobrze Państwo wiedzą, że Kościół też otworzył się tak bardzo życzliwie, patrzy w stronę naszej edukacji i w ramach wsparcia dla dyrektorów szkół jakby poprosił katechetów, żeby nie strajkowali.
To znaczy, wie pan, no tak jak zapowiadają związki zawodowe, to tylko z przekazów medialnych wiemy, strajk ma być z odwołania, no to może być do wakacji, po wakacjach, no nie wiemy.
Dobrze, dziękujemy serdecznie. Myślę, że w poniedziałek będziemy się z Państwem po raz kolejny widzieli.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki serdecznie.
Dziękujemy i do następnego razu.